Vlogmas dzień trzynasty! Witajcie moi drodzy, witam was serdecznie na moim kanale. To już jest trzynasty dzień Vlogmasa. Słuchajcie, e, dzisiaj cały dzień się do was znów nie odzywałam. Powiem wam, że ten vlogmas powinnam nazwać wieczor nas albo e, nie wiem, jakoś inaczej, bo ostatnimi dni wychodzi mi tylko odzywanie się do was wieczorami. Natomiast słuchajcie, dzisiaj e, chciałabym nagrać takie iście świąteczne e, przygotowania em, w kuchni, także dzisiaj po raz kolejny zapraszam Was do mojej kuchni i słuchajcie, co będziemy robić. Ja chciałabym dzisiaj zrobić zakwas buraczany, e, taki wiecie, już na barszczyk wigilijny. Taki zakwas buraczany powinien móc wytrzymać około trzy tygodnie, do świąt mamy dwa tygodnie, także wydaje mi się, że jest to idealnie. E, A dodatkowo będę robiła dzisiaj pierniczki i słuchajcie, jest to mój pierwszy raz, także mam nadzieję, że mi wyjdą. W ogóle ostatnio jak byliśmy na zakupach, to Wam też pokazywałam, kupiłam bardzo fajne formy do, do pierniczków, także też już nie mogę doczekać, aż je wykorzystam. E, I też kupiłam te super słoiki, które Wam pokazywałam i na pierniczki, i właśnie na zakwas, także dzisiaj już będą one używane, one też mają takie fajne, świąteczne motywy na sobie, także e, bardzo się cieszę. E, no i co, słuchajcie, nie przedłużając, zabieram Was do kuchni i zabieramy się za pracę. No i słuchajcie, jak przystało na gotowanie w polskim domu, zaczniemy sobie najpierw od słonego, a później zabierzemy się za pierniczki, czyli za słodkie. Słuchajcie, ja już mam tutaj przygotowane wszystko, czego będę dzisiaj potrzebować. Mam tutaj kilogram buraków, e, jeszcze nieobranych, e, trzy ząbki czosnku, już obrane. Mam mój fantastyczny słoik, wam pokazywałam go, po prostu nim zachwycona. E, przygotowałam sobie dziewięćset mililitrów wody, bo w przepisie było napisane, że potrzebne są trzy szklanki, więc tak mniej więcej mm, tyle wody będę potrzebować. Liść laurowy, pieprz czarny w ziarnach oraz sól. I to jest tak naprawdę wszystko. E, co jest tutaj obowiązkowe, to są oczywiście mm, rękawiczki do buraczków, dlatego że no nie chcemy, żeby nam się ręce uwaliły. No i mam ze sobą również telefon, no bo nie będę Was okłamywać, że jakby znam ten przepis na pamięć, bo będę robiła taki zakwas po raz pierwszy, także będę musiała się nim posłużyć. Um, przepis, którego będę dzisiaj korzystać, słuchajcie, to jest oczywiście um, kwestia smaku. Ja bardzo często korzystam właśnie z kwestii smaku. E, nazywa się to kiszone buraczki. E, I właśnie tutaj są e, moje produkty, które już mam przygotowane. Także w pierwszym kroku musimy umyć buraczki i cieniutko je obrać. Także zabieram się za e, mycie buraczków i je obieranie.
Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy też obieracie buraczki w rękawiczkach. Myślę, że to jest chyba nieuniknione, ze względu na to, że one bardzo, bardzo brudzą ręce. Ja też jestem bardzo ostrożna zawsze przy burakach, bo wiecie, mm, mamy tutaj drewniane blaty, więc no nie chciałabym, żeby cokolwiek tutaj zostało e, ubrudzone. E, I czekajcie, jeszcze zwiążę sobie włosy. Tak, zwiążę sobie włosy, bo nie będę ukrywać, że taki włochal, wiecie, w takim zakwasie, no to raczej nie byłoby nic przyjemnego. A i dajcie mi znać, mam na sobie, słuchajcie, świąteczny sweterek właśnie pod nasze świąteczne przygotowania. Dobrze, słuchajcie, buraczki mam już obrane, więc teraz w kolejnym kroku kroimy te buraczki na kawałki. No dobra, i tak pokrojone bułeczki na kawałki wrzucamy sobie do naszego dużego garnka. O Jezus, jakiego garnka? Wrzucamy sobie do naszego słoika oczywiście. No i dobra, i do tych naszych buraczków dodajemy czosnek, dodajemy e, liść laurowy, dodajemy troszkę pieprzu w ziarnach i dodajemy łyżkę soli. Więc ja dodam sobie dwie łyżeczki. No, chyba dwie i pół, słuchajcie. Dobra. Ojejku. No i rozsypałam sól. Czekajcie, pozbieram to sobie, bo to będzie syf zaraz. O, będzie to posprzątane. Dobra, i to wszystko zalewamy tak, żeby przykryć buraczki. Dobra. Należy delikatnie też potrząsnąć tutaj tym słojem, żeby się pozbyć pęcherzy wody. Nie wiem, słuchajcie, jak mam to zrobić. Przeczytam, może coś mądrego się dowiem.
No mamy tu przykryć buraczki, mamy potrząsnąć delikatnie. Słuchajcie, może spróbuję potrząsnąć tym po zamknięciu. Okej. Dobra. E, mamy jeszcze docisnąć buraczki. I to, słuchajcie, zostawiamy pod przykryciem, e, czyli zamknięte na kilka dni w chłodnym miejscu. Tadam! To wszystko. Słuchajcie, pokażę Wam jeszcze z bliska, jak to wygląda. Słuchajcie, mój zakwas jest gotowy, więc ja go sobie odstawiam tutaj w kącik. I zabieramy się za słodkie, czyli za przygotowywanie pierniczków. A, i tak w ogóle, słuchajcie, z tym zakwasem to jest tak, że on sobie teraz stoi trzy cztery dni na w takiej typ, temperaturze pokojowej. Następnie zbieramy jakiś tam biały osad, który ma się wytworzyć i następnie po tym czasie wkładamy go do lodówki i tak w lodówce może stać do trzech tygodni. Także jak Wam chyba już mówiłam, święta mamy za dwa tygodnie, także idealnie będzie gotowy zakwas. Dobra, słuchajcie, wszystkie składniki na pierniczki już sobie przygotowałam. Tu mamy trzysta dwadzieścia gram mąki, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej, pół łyżki kakao, jedno jajko, dwadzieścia gram przyprawy do piernika, dwie łyżki miodu, które są roztopione, ciepłe mleko, cukier oraz masło. Mm, przygotowałam sobie też, słuchajcie, tutaj tą sól do posypywania stolnicy. Także wszystko mam gotowe. Mm, oczywiście nie może zabraknąć tutaj naszych um, foremek do e, pierniczków, e, stolnicy oraz e, wałka. Nie wiem, czy ten wałek to mi się w ogóle przyda, ale przygotowałam go sobie w razie czego. No dobra, słuchajcie, zaczynamy od przesiania mąki. Co prawda przepis podpowiada, że robi, robić to bezpośrednio na stolnicy. E, Ja nie mam do tego odwagi, więc przesieję sobie po prostu mąkę do miski i będę wszystko robiła w misce, łącznie z, z zagniataniem. Mm. Dobra, mamy już, mamy już e, mąkę. E, następnie dodajemy rozpuszczony miód. E, I słuchajcie, mamy to mieszać nożem, więc e, nie wiem, o co chodzi. Mm.
Dobra, dodajemy teraz cukier. Małe, słuchajcie, małe problemy techniczne, już jestem z powrotem. Dodałam już cukru i teraz mam dodać sodę oczyszczoną, hopsa. Mam dodać masło oraz jedno jajko. Dobra, plum. I to mam ciągle siekać. Powiem Wam, że ja trochę nie rozumiem komendy siekać. Czy już wspominałam, że to jest pierwszy raz, kiedy będę robić pierniczki? Hmm. Może dlatego nie rozumiem komendy siekać. No ale sobie siekam, no. Bo chodzi o to, żeby to masło, tak, pociąć. Przypomnę jeszcze Wam, że mm, w razie gdyby mi te pierniczki nie wyszły, żeby mieć, wiecie, usprawiedliwienie, że korzystam z mleka roślinnego oraz z masła roślinnego, także wiecie, jak nie wyjdzie, to jest zdecydowanie wina produktów, a nie moja, absolutnie. No dobra, posiekałam sobie i słuchajcie, nie mam pojęcia, ile to trzeba siekać. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wygląda to w taki sposób. Nie wiem, czy to jeszcze trzeba siekać. Jeszcze sobie trochę posiekam. Ym, jeszcze sobie trochę posiekam i za chwilę będziemy dodawać masło. I to ma mi się <laughs> połączyć w małą kulę. Nie mam zielonego pojęcia, jak się z tego zrobi kula. Chociaż wiecie co? Już tutaj widzę, że się wytrącają takie... No dobra, robię a, to mleko po łyżce i co, mam dalej siekać, jak to mi się... No nie, mam po prostu łączyć składniki. No dobra, pół łyżka. I sobie łączę. Dobra, będę sobie po prostu tutaj wlewać delikatnie. Chyba wiem, rozumiem chyba, o co chodzi, żeby to powoli się rozpuszczało to masło i robiło się z tą masą. Dobra, dobra. Wszystko jasne, żeby wiecie, takie skrzepy się chyba nie porobi. To chyba o to chodzi. Tak, ja piekarka już wszystko obczaiłam. Eee, dobra, chyba najwyższa pora użyć ręki, powiem Wam, bo to już mi się mało zagniata. To może zanim uwalę sobie łapę, to Was przekręcę. Dobra, więc to wszystko sobie łączę, żeby nie było, jakbyście mieli jakiekolwiek wątpliwości, myłam ręce. Także są one czyściutkie. Dobra, jadę dalej z tym mlekiem. Hmm, hmm, hmm. No chyba jeszcze daleka droga do mnie do... Um... Chociaż kurde, powiem Wam, że to nawet wychodzi, jej. Może jednak nie jestem takim ciastowym beztalenciem. Też Wam powiem, że ja, ja naprawdę dużo gotuję i w ogóle powiem Wam, że lubię gotować. Naprawdę, nigdy mi to nie sprawiało problemów. Um, myślę, że też gotuję całkiem dobrze. Um, przynajmniej sądzę tak ja i mój mąż, a to mi wystarczy.
Natomiast powiem Wam, że do ciast, może też przez to, że ja sama nie jestem jakąś wielką fanką ciast. Ja naprawdę nie lubię za bardzo słodkiego, jakby nie przepadam. Ja z, zdecydowanie wolę słone potrawy. W związku z tym ciasta jakoś mnie tak nigdy nie jarały. Jest jedno ciasto marchewkowe, które robię i które mi zawsze wychodzi i jest obłędne. Natomiast innych ciast nie robię. No a jeszcze umiem zrobić brownie, no ale to nie da się chyba tutaj tego zepsuć. Więc taki piernik, nie będę ukrywać, jest... Ach, jeszcze umiem robić ciasto na pizzę. E, <laughs> więc taki piernik, powiem Wam, trochę jest dla mnie wyzwaniem, bo... Ym, no, zobaczymy, czy to wyjdzie. Dobra, daję mleka dalej. To się to trzeba dziesięć minut wyrabiać. Jezus, przecież mi ręka umrze do tego czasu. Wiecie co? I w takich momentach żałuję, że nigdy nie kupiłam sobie tego automatycznego robota albo Thermomixa. Ja byłam zawsze przeciwniczką Thermomixa, powiem Wam, że w ogóle uważam, że jakby wiecie, nikogo tutaj nie osądzam, ale Thermomix to jest takie narzędzie dla osób, które nie potrafią gotować, no bo umówmy się, no zrobienie kremu mm, z pomidorów z Thermomixa, czy tam bulionu z Thermomixa, no to wiecie, da się to zrobić bez żadnej pomocy. Natomiast teraz jak to ugniatam, to myślę sobie, że fajnie byłoby, gdyby ktoś zrobił to za mnie. No nawet nie ktoś, a coś. Także totalnie rozumiem. Eee... <clears throat> O, wiecie co? Właśnie sobie zdałam sprawę, że zapomniałam dać kakao. <laughs> I przyprawę piernikową. To naprawiam szybko swój błąd. Kurde, mam nadzieję, że naprawdę nie zepsułam tego, mm, że jeszcze mi się to, to cała przyprawa wymiesza z tym ciastem. No ale nie mamy wyjścia, to ja to trochę rozwalę. I będę jeszcze raz ugniatać w kulę. Taki mały kroczek, słuchajcie, przeoczyłam. <gasps> Upsi, upsi. No, teraz to pachnie, kurczę, piernikiem, a nie wcześniej tylko masłem i mąką. Super. Dobra, powiem Wam, przekładam to na stolnicę, bo już mnie bolą łapy. Tak, wygląda to póki co jak kupa, bo jeszcze mi się cała ta przyprawa piernikowa nie wymieszała niestety. Także powoli będę musiała to wszystko dogniatać razem.
O, jeszcze zapomniałam o części mleka. Jezus, piekarka roku po prostu, powiem wam, piekarka roku. Dobra, wrzucam to już, dlatego mi kurde brakowało. Naprawdę. Może nie powinnam jednak tego nagrywać, bo wiecie co, wstyd, że nie umiem tego zrobić. Dobra, mleko całe dolane. Teraz mi się to wszystko, kurde, ugniecie przynajmniej, a tak to się męczyłam, wiecie, bo już było suche. Um, nie chciały mi się łączyć składniki. No dobra. Jeszcze nie jest to elastyczną kulą, ale myślę, że bliżej niż dalej. No dobra. Więc na posypaną mąką stolnicę rozwałkowuję ciasto na półtora centymetra grubości. Uhu, nie byłoby problemem, gdyby nie to, że mi się kurde cała stolnica rusza. E, no ale... Wiecie co? Ja to chyba muszę sobie to moje ciasto podzielić na dwie części. Bo mam malusieńką stolnicę i po prostu mi się to tutaj wszystko nie zmieści. Mam mieć półtora centymetrowe kawałki. To muszę... Ja wiem, czy to jest półtora centymetra. Jezus. No nic, zaraz zobaczymy. Myślę, że chyba, kurczę, tak półtora jest napisane? Ma...
Na pół centymetra. Uff. Dobrze, słuchajcie, że spojrzałam, bo by było. No, no to tym bardziej dobrze sobie podzieliłam. No dobra, na pół centymetra to jeszcze spoko, to rozumiem. Dobra, hopa, hopa. Hopa, hopa. Jeszcze raz to przewałkuję i myślę, że mamy to. Będę wycinać, układać na blaszce i za chwilę druga tura. Musimy sobie wybrać jakieś ładne formy. No proszę, gwiazdeczka jest bardzo ładna. Dobra, słuchajcie, nie poddaję się. Drugi kawałek, już Wam w ogóle pokażę, jakie mi piękne wyszły. Zobaczcie. Czekam, aż mi się nagrzeje piekarnik i zaraz je wkładam. Naprawdę wyszły zacnie. Także zabieram się za mm, tę drugą część ciasta. Yy, I będziemy je piec. No i słuchajcie, pierwsza porcja już w piekarniku na dziesięć minut. Ja nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale zobaczcie, one już napęczniały, czyli chyba wszystko zrobiłam dobrze. Powiem wam, że wyglądają naprawdę fajnie, nawet te takie trochę nieudane reniferki, także jeszcze trzy minuty w piekarniku, już się nie mogę doczekać. Słuchajcie, powiem wam, że pierwsza partia jest upieczona. Pięk pachną obłędnie, naprawdę obłędnie, tak korzennie, piernikowo, no super. Jeszcze są cieplutkie. Mm, a poprzekładam je sobie tutaj na... wyciągam sobie taką drewnianą deskę. A jak całkowicie wystygną, to będę je układać do tego słoika, zamknę je, także mam nadzieję, że do świąt będą e, mięciutkie. Jezu, zobaczcie te reniferki. <laughs> Takie to śmieszne. Słuchajcie, pierniczki mi się dalej robią, więc postanowiłam wykorzystać ten czas i zająć się wreszcie tym wieńcem, bo jeszcze go nie powiesiliśmy, a kupiliśmy go już kilka dni temu. Mam tutaj haczyk na drzwi, zaraz będę robić nitkę do niego, żeby go zawiesić. I jeszcze chciałam tylko pokazać, bo zapomniałam um, pokazać Wam, jak ustawiłam tą świecącą choinkę. Obok dziadka do orzechów, myślę, że wygląda super. No a ja zabieram się za e, zrobienie tej nitki do tego wieńca.
Słuchajcie, dziesięć minut męczyłam się z tą nitką, żeby nawlec wystarczającą ilość. I dopiero mąż musiał wrócić do domu i mi powiedzieć, że wystarczy, że przecież zahaczę. Tak. Geniusz. Jestem geniuszem. Dobra, idę to wieszać na drzwi. Nigdy nie mamy światła. Tak, taka biedoklatka, słuchajcie. Oszczędzajmy. Okej. Nie mogę tego zrobić, wiesz.
Pomóc?
Mm. Nie. No o co chodzi? Nie mogę tego w ogóle... O, okej. Dobra, mam. Śmiesz? No i? Jak to wygląda? Ja. <laughs> Moja praca, jestem dumna. Dobra, chodźmy. Dobrze, słuchajcie. Misja wykonana. Pierniczki są już zrobione. Um, wieniec zawieszony. Zakwas z buraków zrobiony, także jednak zrobiłam wszystko, co dzisiaj chciałam zrobić. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie już jutro. Pa!
Deck the halls with boughs of holly.